Witamy wszystkich. Jestem ja, jest Marcinek, młoda kameruje.
Siemanko.
Mamy oto, zobaczcie, dwie wyrzutenki spluwę. To jest nowość na 2023 od Iskry. I Dar od Iskry. Dariusz był. Dariusz, widzisz? Dariusz mnie wspomina. Dar już był, tylko jest w nowej szacie graficznej i to jest 2023 produkcji. Ale to opowiem Wam Marcinek. Spluwa 25 mm kaliberek, 42 strzały, nek 499,8 grama neku i to jest kategoria F2 i koszt jest 136,40 groszy na Funke Story. Leci z Dariuszem.
Tak jest, mamy dar. <laughs> 36 strzałów, 25 mm, neku mamy 648 gramów. Cena około 184 zł, oczywiście na Funke Store.
Tak, a my pozdrawiamy Dariusza i lecimy na pole bitewne.
Tak jest.
Siema, jest Młoda, jest Marcin, jest Benio. Lecimy. Pierwsza będzie Dar, a druga będzie spluwa. Musimy to szybko ogarnąć, bo po prostu leje deszcz. Także my się oddalamy, a Marcin sobie tutaj przygotuje. Lecimy. Dar. Dobra, dawaj spluwę. No, powiem wam, taka wolna kosteczka, nie? Te kątówki robiły robotę, nie? Przetrzemy trochę ekran, bo deszcz pada, a nie chcemy, żeby było. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze się nagrywa, nie? Tak, możemy! Lecimy. Spluwa, nowość. Zobaczymy.
Powiem wam, bardzo kolorowa, bardzo kolorowa i ładne efekty. Nie jest zła, ale tak jak zawsze wam powtarzam, do znudzenia ocenicie sami, czy warto zakupić, czy nie. Dla mnie obydwie fajne kosteczki. Ja bym zakupił. Ale oczywiście wy macie swoje zdanie. Jak, Marcin?
No, można zawsze się spróbować skończyć na darze między Dariuszem i będzie elegancko.
Ta, <laughs> między Dariuszem, ta. Pozdrawiamy Dariusza. Jak, Oliwka?
Ładne.
No. Bardzo kolorowy ta spluwa, nie?
Żywe kolory bardzo.
No. Także pamiętajcie, zlot już niedługo, bo został tydzień do zlotu. Zapraszam wszystkich. Dziękuję cioteczkom, że mogłem przetestować. I co? Cześć!